Literacki świat pana Silesii rusza. Nowa, ale z całą pewnością niebezpieczna przystań w polskim internecie. Zbłąkani wędrowcy, wejdźcie, usiądźcie wygodnie, klikacie i słuchacie różnych odmian szaleństwa. Jest bród, dzikość, upadek. Przeżarty obrazami mózg chce więcej. Mogą wystąpić drgawki, torsje, depersonalizacja. To cena za dotarcie do granic człowieczeństwa. Sprawię, że najskrytsze lęki i wstydliwe pragnienia napędzą cię do działania. Pamiętaj jednak, mrok oblepia wszystko. Już nigdy nie będziesz chciał wyjść. Płacz, rechot, odraza działają wspólnie. Silesia z każdym kliknięciem zabiera skrawek ciebie. Ostatnia granica już przepadła. Nie ma odwrotu. Jest tylko słuchanie dalej. Świat pulsuje, nęci, zakrętów przybywa. Nic nie może tego przerwać.